Yo, siemanko, z tej strony Konu dziewięć osiem, a to jest kolejny odcinek z serii Let's Play Dark Messiah. Yy, dzisiejszy odcinek, nie pamiętam, już pogubiłem się w rozdziałach i ogólnie jak to wszystko jest, ale ten odcinek powinien być lepszy, bo będzie odszumianie i wszystko postaram się zrobić dla was. Jedyny błąd, jaki mamy do, do narzekania, to taki błąd, że po prostu, po prostu powiem, zwaliło się wszystko na pysk mi, bo gra przestawiła się na język angielski, nie wiem jak to ustawić, nie przestawiałem nic, a już kiedyś miałem podobny problem, gdy grałem w tą grę przed nagrywaniem, gdy przechodziłem ją za którymś tam razem i powiem, że to jest y, problem, którego do dziś dnia nie rozwiązałem. Jak pamiętacie, y, let's playe były po polsku, napisy wszystko, a teraz niestety angielski. A jak jeśli usunę grę, niestety usuną się zapisy i wszystko. Więc to odpada.
That's the gateway between here and Harish, the Valley of Dust, home of the Necromancers.
Dobra, idziemy.
Try to run.
Nie będziemy się skradać, co my?
Show some skill before.
A od razu na hita leży.
Die! Don't
Hu, hu, hu. Teleport. O! Silna ta broń, bardzo silna. Pum.
Don't move, heretic.
O, już jest jeden. Pierwszy, drugi, trzeci lolek. No co z nim jest nie tak? Że nie pada.
Why won't this open? There's something I haven't figured out.
O. Dobra ta broń.
I'm afraid so. There's no point in leaving until we know what Arantir's up to next.
Pam, param, param. Aha, coś tam o Arantirze. Nie poczytamy książeczek. Sutwo. Jedziemy dalej, jedziemy dalej, jedziemy dalej, jedziemy dalej, jedziemy, jedziemy dalej.
This place is huge.
More territory to conquer, that's all.
Wow, co to było w ogóle? Tego nawet nie trafiłem, ale go zabiłem. Fajnie miecz rozświetla, patrzcie, jest ciemno. Podejść z mieczem? Jasno. Nie trzeba tego światełka, bo dobry miecz.
Hmm. Somewhere there must be a key for these doors.
Mm, czyli jakiś klucz potrzeba nam.
Keep an eye out.
Ale kurczę, straszna dynamika tej gry, nie ogarniam tego już. Nie wiem, czy to się szczytowało, czy co. Nie pamiętam, żebym tak biegał.
Nie pamiętam, żebym zadawał takie obrażenia. Dziwne dla mnie trochę. Naprawdę bardzo dziwne. Spalone ciało? Spalone byliśmy tutaj. Byłem... Nie, przybyłem, zobaczyłem, wybyłem. <laughs> Nie, jakoś to, tak to szło. Nie powiem dokładnie. Właśnie, zaopatrzyłem się w grę The War Z, z którego let's, z której let's playe pojawią się już niedługo na kanale. Chociaż o tym jeszcze będę mówił w odcinku informacyjnym ze Spintires. Yy, do portalu. Mhm, a tu będzie dokąd? Do nieba nie chodzę, bo jest mi nie po drodze. Pum. Pam, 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 pam. Właśnie, dawajcie więcej komentarzy do filmików. Tak, to bardzo motywuje do pracy dalszej. Do celi. Dobra. Sutwo. Eee, no właśnie, bo mam taki... Wiadomo, że gra się skończy wyborem. Ja już to wiem, wy jeszcze tego nie wiecie, ale ja to wiem. Więc, yy, jak to się zwało, powiem wam, żeby was rozbrzmiewało. Na koniec gry zrobimy dwa odcinki, z których powinno być jeden, ale zrobimy dwa. Głównie dlatego, tylko po to, żebyście mogli wybrać, jak skończymy grę. Taki mały prezencik ode mnie. Wow, ale go dyma.
Stay where you are, infidel.
Płonące pożądanie.
You there. Prepare, prepare yourself for ultimate absolution.
Chociaż nie, płonące pożądanie było w grze, która się zwie G T A San Andreas. Właśnie, zamiast y, War Z będzie zamiast G T A San Andreas, M T A. Gin, sutwo! Nie obchodzi mnie, że jesteś studentem, akwizytorem czy kim tam wie. Masz zginąć, bo jesteś łysy. Nieskończone strzały. Kojot, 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 kojot. Pam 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 bum pam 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 bum pam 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 Pam, pam, bum, bum, pam, pa, pam, pa, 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 pam, pa, pam, pa, pa, pam, pa, pam, pa, pam, bum, bum, pam, pa, pam, pa, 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 pam, pa, pam, pa, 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 pam, pa, pam, pa, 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 pam, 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 bum, pam, pa, pam, pam, pa, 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 pam, pam, pa, pam, pa, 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 pam, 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 pa, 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 pam, pa, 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 pam, pam, pam. To ich powinniście atakować, sutwy. O, ładnie. Tak przystoi. Nie! On jeszcze żyje! Jakim cudem? What the fuck is this? No. Drogi. No. Można powiedzieć, że jest teraz nadziany. <laughs> Te moje kawały. Dobra. Otwieram drugą klatkę, a tu są już dwa. Dwa gule, dwa gule, dwa głupie gule. Nie smućcie, nie smućcie się wcale żule, bo w żu- Melinie ciepło jest, nie może padać deszcz. Ej żule, nie smućcie się. O, energia piekielna rozpiera mnie. Pam, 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 pa, pam, pam, pa, pam. Pam, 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 pa, pam, pam, pa, pam. Pam, pam, pa, pam, pam, pa, pa, pam, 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 pa, pa, pam, pam, pam. Do portalu tu nie idziemy. Pogubiłem się. Tędy miałem jeszcze nie iść. Tu nie. De, tu jest. To jest do portalu, tu nie idziemy. Czyli tędy idziemy. Tu były klatki. Jak klatki na niebie. Lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa. Nie, nie, pogubiłem kierunki. Pum! Słoikiem z dżemem. A ja! Hayabusa. On świeci na czerwono. Nie rozumiem, czemu ja tu słyszę pająki. Czemu ja tu słyszę pająki? Czy ja powinienem słyszeć pa- tutaj pająki? Mi się wydaje, że nie powinienem słyszeć tutaj pająków. Yy, przechodzimy dalej. Jej! Przechodzimy do następnego przejścia. Jest! Idziemy dalej. O. Come on, baby. Come on. Bitch, please. Dlatego tu robiłem cięcia. I jesteśmy już tutaj. O, gin, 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 gin. Aha, to byli niewinni. Ale dobra, buteleczkę weźmiemy. No i drogą też. A łóżka nie weźmiemy, bo nie uniesiemy. Nie ma drugiego bukara, co to wyniesie.
Szła dzieweczka do laseczka. Do zielonego, ha ha ha, do zielonego, łałacha do zielonego. Dobra. Pam! I kto się pali teraz ze wstydu? Giń, dziwka. Uuu, ładne oczko. Srała baba do dziury, do dziury, do dziury. Nie przeczytam, nie jestem aż tak dobry z angielskiego.
Show some skill before I kill you.
Chodź tu! Chodź tu! Ajajaj, co myślę, że mi trafisz? Myślę, że mi trafisz? Taki miałeś niecny plan? Idziemy, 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 idziemy. I coś mnie walnęło z tyłu. Jakiś fajfus. Uuu, ale kop. Nie! Uleczamy się. Ja uzdrowię się, nie rozwal mnie. Dedłem se. O nie, nie, nie. O, za chwilkę wracamy. Chyba. Zaraz zobaczymy, jak to wyjdzie. Tak trochę dziwnie, bo ja mam włączony jego Audacity do nagrywania dźwięku, głosu i tak dalej, i tak dalej. Aha, to tu jesteśmy od uczniów, tutaj zaczynamy. To szybko tu przejdziemy, szybko przejdziemy, szybko przejdziemy, przebiegniemy. Przebiegniemy to niczym maraton. Dobra, nie będziemy się srać tymi fajfusami. No. Uuu, ale kop metalowy. Coraz więcej życia, coraz więcej życia, co, coraz więcej życia. Coraz więcej życia, co, co, coraz więcej życia, coraz więcej życia, co, coraz. Pam, pam, pam. No. Operacja udana. Pacjent stracił wszystkie kończyny. Następna operacja już za pięć minut. Pam, param, pam, pam, pam. Włóż, włóż, czarna magia w trójwymiarze. Pum.
Płonie ognisko i płonie dzień. Drużynowy jest wśród nas. Dobra, nie bawiłem się tym. No, najady. Nie! Jeszcze. Iha! Dedaj. Jeszcze nie dadłeś. No. Najadłeś się? Najadłeś się. Jedziemy dalej. Pam, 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 pa, ra, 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 par. Bum. Dobra. Jedi. No. Już myślałem, że dednę. No. Wystarczy zazgryźć takie gówno i już jesteśmy zdrowi. No, widzicie, nawet bez uleczenia się obeszło. Dobra. Oaj! Sutwo! Nie bij mnie! O! Pam, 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 pam. Jest, ale ładna kula.
This thing must have purpose.
Jeden skill point.
Probably a magical key. They inherited their bad habits from the wizards.
dziesięć punktów, mamy to. No, mamy cię. Bum, jeszcze lepszy miecz. Uuu, też świeci. Jakie kocham świecące przedmioty. Jakie kocham to świeci. Świeci, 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 jeszcze ostre. Ach, ten dźwięk. Pam, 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 pa, pam, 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 pa, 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 pa. I otwieramy drzwi. Tak trochę dziwnie się wydaje, że ja wiem, gdzie na przykład iść. A ja to fuksem trafiam. <laughs> Aj.
Is this a
O, życie! Daj mi życie! Na kredycie. A ja mam życie. Daj mi życie. Wow. Daj mi życie. Powiedziałem życie, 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 życie. Życie chcę. Ty zgiń. Daj mi życie. Życie, życie, życie. Powiedziałem, daj mi życie. Daj. Umrzesz. A no. A ja. O, cześć. <laughs> On jeszcze nie żyje. Fajnie. Ale ładne flacki, flacki i flacki. Hehehe. Ładne flaki nie są złe. LOL! Gdzie ja weszedłem? What the fuck? Ja tylko rozwalałem flaczki, nie wiedziałem, że to tak będzie. Mamo, proszę. Jo. To nie powinno być na klucz zamknięte? Matko bosko. Dobra, idziemy dalej przez te flaki. Dokąd to jest? Do Pip. Pit. Brad Pitt. Uuu! Dawaj życie, dawaj życie, dawaj życie. Tam też jest. Tam był lepszy, więcej życia było. Dawaj to. O. Pam, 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 pam. O, dokąd to? Do laboratorium. Długi miecz. I idziemy, dobra, jesteśmy. Idziemy, idziemy. A tam ziomek ucieka. Gdzie, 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 gdy widzi policjanta szczeka. Ale nie wiem, skąd my mamy siedemdziesiąt tego. Money. O nie, życie mieliśmy sześćdziesiąt. Nie ogarniam, sorry, tak trochę. Nie ogarniam, mały taki. O, już kończymy powoli tą grę, na całe szczęście. Na całe szczęście jeszcze dwa rozdziały. Dobrze mówię, dwa rozdziały jeszcze. Czyli tak z cztery pięć odcinków. Kocham tą grę.
If I get free, I'm gonna tear this place apart with my bare hands!
Uuu, a ja myślałem, że ona nie żyje.
Pay for this!
Lena, Lena, Lena.
She's alive.
No żyje.
Help me!
Nie.
I hear human voices! Why don't you
Bo mi jej siekierą przez łeb i...
Leanna, no!
Nie! Nie! Nie mogli jej zabić na miejscu? Player room. Ja mogę skoczyć? Jej nic się nie stało. Też te. Miała dużego fuksa prawdopodobnie. Miała tak dużego fuksa, że zjadła frytki, świeże frytki w McDonaldzie. Mem, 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 wysoko.
Die, creature.
O ty sutwo. Eee, i co, i co? Łysa, łysa, łysa? Kojocie?
What was that? Don't move, buddy.
Oh shit, thing! Dawaj H P! Sutwo, dawaj H P! Nie, oni mnie zabiją. Mamo!
Why do you...
Dobra. Nie, nie, nie. Powiem tyle, bo więcej nie umiem. Że widzimy się w następnym odcinku. Co będzie dalej? Zobaczycie sami. Siemanko i do zobaczenia w następnym odcinku Let's Play Dark Messiah. Hehe, siemka, cześć. Do zobaczyska. Pamiętajcie o łapce w górę, komentarzu i subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Hehe. Zapraszam na, dal na dalsze losy Sareta. Boom. Nie headshot. Cześć.